No, mamy wiele problemów, nie mam wątpliwości, tak jak pan powiedział na początku, że to jest zupełnie nowa sytuacja, ale można było ją przewidywać, że do niej dojdzie, dlatego że przedtem, przynajmniej od 24 roku, systematycznie mieliśmy do czynienia z tym, że drony rosyjskie przelatywały naszą granicę i niestety nie było to w sposób skuteczny kontrolowane, nie było to też w sposób skuteczny realizowane. Ale nie mam wątpliwości, to co się stało ostatnio, jest po prostu początkiem decyzji wojennej. Tak naprawdę mamy do czynienia. Pan słusznie powiedział, że jest dużo, że naprawdę doszło dużo więcej dronów niż zostało powiedziane. Dramat polega na tym, że po tylu dniach ciągle jeszcze nie wiemy, ile było tych dronów i nie wiemy, gdzie one uderzyły. To jest rzecz, która pokazuje naprawdę, iż Ministerstwo Obrony nie jest przygotowane do odpowiedzi na agresję rosyjską, do skutecznej obrony Polski. To jest rzecz, która jest przed nami. Tutaj pan minister Kosiniak-Kamysz niestety nie jest odpowiednio przygotowany i musimy naprawdę bardzo poważnie zastanowić się, jak ma być zorganizowane i personalnie, i organizacyjnie Ministerstwo Obrony, żeby Polska była w stanie się bronić. Oczywiście nasz sojusz zarówno z NATO, jak i przede wszystkim ze Stanami Zjednoczonymi ma olbrzymie znaczenie. Decyzje, jakie zostały podjęte przez NATO, zwłaszcza wczoraj, ma olbrzymie znaczenie. Doszła do Polski, dojdzie do Polski nowa struktura wojskowa, która będzie nas broniła i to jest bardzo istotne, ale przecież istotą tak naprawdę musi realizować nasze wojsko.